Siemaneczko. Dziś jestem w Nowym Warpnie. Przyjechałem do moich rodziców do Trzebieży. Namówiłem kochanego tatusia, który jest gdzieś tam. <laughs> Przyjechał do mnie połowić do Nowego Warpna nad Zalewem Szczecińskim. Zobaczymy, co tutaj uda się powyciągać ciekawego. Jak coś będzie, to wam oczywiście pokażę. Pogoda jest przepiękna. Troszeczkę wiaterek wieje. Miałem nagrywać telefonem, ale nie wziąłem uchwytu, który mi Mario polecił. Serdecznie cię, kolego, pozdrawiam. Dzisiaj łowimy normalnie GoPro z klaty. To co? Do pierwszego fanta. Wiesz czy lub nie, tego tylko rejonu nie sprawdziliśmy, ale to całe to jest straszny muł. To się koncepcja kompletnie zmieniła. Za dużo mułu tu jest, nie da się nic wyłowić. Albo nic nie ma, jest zbyt czysto. 1-0 dla Nowego Warpna. <laughs> Jedziemy do Jasienicy, nie? Tak, jedziemy do Jasienicy. Ma talent skubany. A tam są Międzyzdroje i gdzieś tam jest Świnoujście. To tak, troszeczkę wycieczka krajoznawcza. Spokojnie, tu nie będę wchodził. Tu kiedyś nie było tego portu. Widać, że jest w miarę świeżo zrobione. Bo był plan, żeby tutaj z portu starego po niemieckiego połowić, zobaczyć, ale tu nam kawalotek został. To połowimy tutaj. A jak nie tutaj, to jeszcze jest fajne miejsce. Dzisiaj taki kolorowy dzień. W różne miejsca sobie jeździmy i zwiedzamy. Wszędzie jest muł. To jest Zamulone całe dno. Paluszkami idzie, o, się ślizga po mule.
Nie wiem.
Otóż odcinek będzie parę minut trwał. A to nic z wody nie wychodzi.
Same puchy.
<laughs> Wycieczka krajoznawcza.
Same puchy.
<laughs> Gdyby jeszcze puchy wychodziły. Ja przygotowałem sobie buty na magnes, a nie wziąłem z domu.
O, i w tym miejscu, o, cyk.
W tamtym miejscu łapię. No dobra, spróbuję tam zarzucić. No, powiem wam, że dzisiaj dzień z mułem. Zobaczymy, co będzie dalej. A teraz krótka lekcja historii. Otóż to miejsce, które jest za mną. Jak mi teraz tata opowiadał, to tu stał kiedyś młyn. I tu stało takie budownictwo, które znajduje się za mną w tej chwili. I na wzór, sorry za cień, i za wzór ktoś takie coś właśnie tutaj ładnego zrobił. W miejscu ruin tego właśnie, jakże tu ponoć młynu. To jest miejscóweczka, na którą dzisiaj przyjechaliśmy. Zobaczymy. Jest tu przystań jachtowa. Zobaczymy, co będzie. Szkoda czasu, bo ten odcinek dość pusty będzie. Przepraszam. To wszystko zawsze jego wina jest. Ciekaw jestem, co tutaj będzie. Targam coś. O kurde. O kurcze. Patrzcie na to, tego nie grali. Co to jest? Słuchajcie. Co to jest? Takie ładne haki. Są dwa haki, to jakaś zębatka. No mam, odnoszę wrażenie, że coś tam się chwyciło. Ale ile w tym prawdy?
To nie mam pojęcia. A no pewnie, że się chwyciło. Gałązka i śmieci. Uwielbiam takie sytuacje, kiedy jestem w tym miejscu magnesem, a tam pan wędkarz sobie przyszedł po mnie oczywiście i mówi, żebym stąd spadał, bo mu ryby płoszę. <laughs> A teraz karma go dopadła, <laughs> bo ma zaczep. No i walczy, żeby spławik odzyskać. A tymczasem jakieś takie dziwolągi mi tu wychodzą. Widzę, będzie akcja ratownicza. <laughs> Takie morsowanie wiosenne. <laughs> Tu panowie są pod wpływem alkoholu. Teraz to jesteśmy najlepsi kumple, bo magnesem. No pewnie. O, grabie idą w ruch, to da radę. <laughs> Albo do gaci nie sięgnie. No, panowie dają radę, a ja chyba coś mam. Chyba przez duże C. Albo przez małe A na końcu. <laughs> Chociaż? Kurde, no nie wiem. No jest coś, pręcik, proszę bardzo. Bo coś tutaj... O kurde! <laughs> Proszę bardzo.
Zarąbiste.
Nówka funkiel nieśmigany. Muł dobrze to zakonserwował. <laughs> Ale złapało za tą metalową rzecz. Ale ledwie, ledwie, tylko za tą krawędź gdzieś tutaj. Uaa! Shit. Oh fuck. <laughs> Co za dziwne dziabongi. To nie wiem.
To jest ten. A to nie jest mufa od palnika? Narzędzia lecą.
O, moneta tam.
Jest grzechotka i jest
Monetka.
2 grosze.
No. Dwa stare waryńskie, proszę bardzo.
Żebym się tylko nie skąpał.
No, i. Kicior.
O, ale, o widzisz?
Drewniany żelaz.
Jak w literce V się magnes zaczepił.
Drewniany żelaz.
Drewniany żelaz. Oddawaj fartucha. A. No i dobra. Gwózdek raz, gwózdek dwa, gwózdek trzy. Dobra, słuchajcie, szybki, spontaniczny, dwugodzinny wypad w parę miejsc. Nie wiem, ile ten odcinek będzie trwał, ale idę, jak wam powiedziałem o tamtym miejscu na skałkach tej takiej budowli, to tu jest druga, w o wiele lepszym stanie. Tak to wygląda. Nie wiem, czy ona to samo miejsce przedstawia, czy jest to inny obiekt. Tu są jakieś napisy. Od końca XIX wieku do połowy, a zresztą sobie pauzę zrobicie i możecie przeczytać. Zakłady przetwórstwa zbożowego, potocznie zwane Młynem Stefana. Tak, to było to miejsce. Zostały zbombardowane 29 maja 1944 roku przez lotnictwo alianckie. Tak to tutaj wyglądało. Jakie tam ładne wejście. O. No, tak więc tak to wyglądało. Tak to leciało. Ładne to. To było to samo chyba co tamto, nie? O, tak to wygląda. Nie ma dziury? Fajne. A tutaj są ruiny klasztoru, też z któregoś wieku. Taki dzisiaj vlogowy, luźny odcineczek z magnesem.
Dzień na lajcie.
Dzień na lajcie. Teraz wam pokażę myk fachowców roku. Już możemy iść w sumie do auta, bo auto tam jest zaparkowane, więc trzeba dojść do góry. Tak sobie można iść, ale nagle jest Nagle jest dupa. <laughs> Total error. Nie mam zielonego pojęcia. To mi strasznie przypomina gruby tłumik do pistoletu.
Tłumik nie może być, bo no,
Wiem, wiem. Tylko wzór tych kresek taki mi przychodzi, bo ja się też w ASG bawię. Grzechotka, kotlet, to
Rejestację też wyciągłeś starą?
tak, ale to innego razu.
MTO.
A to jest taki ściągacz. Tutaj tata mi podpowiada, to jest śruba francuska? Rzymska, o, <laughs> śruba rzymska z grzechotką lewo, prawo do ściągania dwóch elementów do siebie. Taka ciekawostka. Tak więc co, ode mnie to już tyle. Dzięki, że dotrwaliście do tego vlogowo-magnesowego odcinka. Ja uciekam już do rodziców. Idziemy jakieś kolacyjkę, podwieczorek kolacyjkę robić. Dzięki, że oglądaliście. Dzisiaj są święta, w sumie niedziela, sobota. Tak, dzisiaj sobota. Co ja gadam? Dzisiaj sobota. Tak więc jakby co to spóźnionego, smacznego jajka i mokrego dyngusa, bo to zobaczycie gdzieś w kolejce. Tak więc dziękuję jeszcze raz. Trzymajcie się, bawcie się dobrze. Cześć!